Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj dalej będziemy rozważać tą pierwotną, wzorcową parę, którą mamy w drugim rozdziale Księgi Rodzaju i więź jednego ciała. I chciałbym dzisiaj powiedzieć o monogamii. Monogamii, która zawsze była wyzwaniem dla ludzkości, a jednocześnie zawsze pozostawała czymś, co intuicyjnie ludzkość rozpoznawała właśnie jako, jako wzorzec, jako coś, co, co łączy doskonale mężczyznę i kobietę, więź, która daje im obojgu spełnienie, ale zawsze jest jakimś wyzwaniem. Takim pierwszym wyzwaniem dla monogamii to był Lamech ze swoimi dwoma żonami już w czwartym rozdziale Księgi Rodzaju, gdzie w takim swoim poszukiwaniu buntu, w takim poszukiwaniu samowystarczalności, kiedy on mówi, że Bóg co prawda troszczył się o jego praojca Kaina, ale on sam sobie doskonale poradzi, on jest tym, który sam siebie pomści, mają jego żony tego słuchać, czyli tak trochę można powiedzieć chełpi się, ale gdzieś te dwie żony, właśnie te dwie poligamistki pierwsze, ewidentnie podziwiają go, czy, go, czy mu w tym wtórują. Także zwróćmy uwagę, że już ten kontekst, w którym odnajdujemy z jednej strony monogamię jako wzorzec, z drugiej strony poligamię jako coś nowego, jest ewidentnie przedstawiony negatywnie jako coś złego, coś, co się wiąże z buntem wobec Boga. Kiedy później patrzymy na poligamię w Księdze Rodzaju, to widzimy, że zawsze jest to problem pomiędzy dwoma żonami, które rywalizują o, o względy swojego męża. Oczywiście było prawo lawiratu w Starym Testamencie związane z tym, że lepiej dla kobiety mieć drugą żoną niż nie mieć w ogóle żadnego męża. I dodam, że to do dzisiaj jest dosyć popularne, na przykład w Afryce. Byłem w Afryce, widziałem rzeczywiście, tam kobieta sama ze względów bardzo praktycznych nie jest w stanie sobie poradzić i lepiej faktycznie, chociaż nie jest to wzorzec, trzeba podkreślić, lepiej jej stać się drugą żoną brata męża czy jakiegoś innego krewnego, niż nie mieć żadnej, żadnego bezpieczeństwa, bo tak to trzeba po prostu nazwać. Natomiast to, co jest wzorcem Bożym od samego początku, o czym też mówił, o czym mówił Pan Jezus, no właśnie mówił o, o, o tej jednej więzi między jednym mężczyzną i jedną kobietą. O tym, dlaczego mężczyzna i kobieta, mówiliśmy, to jest zadanie, które Bóg dał człowiekowi, czynienia sobie ziemia poddaną i pomnażania tych kolejnych pokoleń, ale również i monogamia. Monogamia, która znowu dzisiaj, myślę, w takiej perspektywie naszej, współczesnej, no można by powiedzieć, również jest pełna wyzwań. Dzisiaj mówi się o jakiejś poliamorii, mówi się o różnych o, o otwartych związkach, mówi się o, o tym, że zdrada to jest pewna kwestia po prostu umowy społecznej.
I rzeczywiście, jeśli nie ma Boga w tym wszystkim, to to wszystko staje się całkowicie dozwolone. Natomiast pamiętajmy o tym, że właśnie miłość, tak jak mówiłem wcześniej, nie jest jakąś samotną wyspą, nie jest wartością samą w sobie. Bóg obiecał błogosławić pary, które się kochają, ale obiecał w określonym kontekście, w kontekście ich powołania, realizowania i przyjmowania tego powołania z Bożych rąk. O tym pamiętajmy, kiedykolwiek będziemy kuszeni w jakimś innym kierunku. Panie Boże, błogosław nasze małżeństwa i daj nam właśnie szukać Ciebie, a Ty zechciej nas błogosławić, wspierać i wzmacniać dla Twojej chwały. Z Bogiem, do zobaczenia.